Witajcie, drogie skorpiony. Zobaczmy sobie, co się dzieje dla Was w miesiącu maju. Jaka jest tutaj Wasza historia i energia. Co się dzieje dla skorpiona? Co się dzieje w maju dla skorpiona? Więc mamy kartę architekt. Więc mamy jakąś budowę i przebudowę. Być może mam poczucie, to jest ten numer jeden, więc być może ktoś zaczyna coś zupełnie nowego. Budujecie coś zupełnie nowego. Lub bardzo mocno przebudowujecie coś, co macie, tak? Ale czasami jest tak, że coś, co już mamy, może wymagać zupełnej zmiany, tak? Zupełnej przebudowy, żeby mogło funkcjonować, żeby mogło działać. Więc myślę, że to jest ten miesiąc, w którym wy jakby bardzo mocno coś przebudowujecie, tak? Być może tu w jakiś sposób zarządzacie swoimi siłami. Być może tutaj warto się zastanowić nad tym, co robisz ze swoją energią, na co tą energię przeznaczasz. Zastanów się nad tym, tak? Bo być może jest to źródłem twojego problemu. Być może właśnie to, że robisz coś albo ponad swoje siły, albo oddajesz te siły tam, gdzie nie trzeba, yy, zmuszasz się do czegoś być może, yy, bo myślisz, że trzeba, że tak jest yy, dobrze. Yy, no tutaj skorpiony mają coś takiego, że mogą być po prostu uprzeć się na to, że ja to zrobię, tak? Ja to stworzę, ja to zrobię, ja to skończę. Kontrola silna. Ale pamiętajcie, że nie zawsze warto. Czasami dobrze jest po prostu uwolnić swoje zasoby siły i uwierzcie mi, że jak tylko skończycie coś robić, jak tylko skończycie wkładać w coś energię, co po prostu czujecie, że to nie gra i macie tą intuicję i macie to poczucie, że to jest no nie to, co trzeba, to z pewnością odzyskacie siły. I ta energia, ta woda tutaj, jak jest przedstawione na tym wodospadzie, yy, odblokuje się, odzyskacie siły. Czegokolwiek by to nie dotyczyło, tak? Może to dotyczyć spraw zdrowia, to może dotyczyć spraw związkowych, relacyjnych, pracy i tak dalej, i tak dalej, tak?
No właśnie, więc tutaj też macie tą energię e, piaski czasu, tak? Czyli widzicie, jak on tutaj właśnie zakasuje te rękawy. Ale tu właśnie jest to bardzo ważne, bo wy chcecie coś zrobić, ale czy to, co wy robicie, to w ogóle jakby tutaj to jest sens, tak? Jakby w tym uczestniczyć, budować to, odbudowywać to, tą swoją energię cenną oddawać, bo może powinieneś, czy powinnaś tą energię wycofać i budować siebie, tak? Zacząć od, y, zmienić kierunek, uwolnić tą swoją energię, ten swój potencjał. Bo tutaj może bardzo niewiele zostać dla ciebie samego, jeśli będziesz wykorzystywał tą energię, czy wykorzystywała ją bardzo mocno na zewnątrz. Z drugiej strony tutaj ty możesz mieć też głębokie poczucie, że coś tutaj nie działa, tak? Że coś tutaj, chcesz coś osiągnąć, włożyć w coś siłę, coś stworzyć, ale to tutaj masz poczucie, że po prostu cokolwiek nie zrobię, to nie działa w żaden sposób, tak? Więc tym bardziej czasami trzeba po prostu tą energię wycofać z pewnych sytuacji, z pewnych osób, nie próbować jakby brnąć w to i jakby tutaj mocniej, bo goni mnie czas na przykład, bo chcę to zrobić szybko, bo chcę, żeby to było załatwione i tak dalej, i tak dalej. Czasami lepiej po prostu pewne sprawy przynajmniej na jakiś czas odłożyć. Yy, pewne sprawy po prostu tutaj zadbać o to odbudowanie tych swoich sił, zmienić fokus. Yy, zamiast pracować w domu, wyjść na spacer nawet, tak? Yy, tą głowę swoją, zamiast cały czas ją trzymać w jakimś tam miejscu i zastanawiać się i forsować coś, że to chcę zrobić, to chcę zmienić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zdjąć z siebie właśnie ten ciężar tych myśli, a raczej zająć się czymś innym. Nie wiem, czymkolwiek. Cokolwiek może ci tutaj ugotowaniem czegoś, yy, zrobieniem, nie wiem, ładnej wiązanki, bukietu jakiegoś na przykład. Takie rzeczy mi przychodzą jakieś artystyczne do, yy, do głowy, być może ktoś z Was to robi, tak? Hobbystycznie lub profesjonalnie, ale warto tutaj po prostu, nie wiem, chociażby poczytać książkę, yy, wyjść na ten spacer przysłowiowy, obejrzeć jakiś serial ulubiony. Pewne rzeczy nie wymagają tutaj, żeby działać od razu. Nawet jeśli jest ta presja czasu, czasami lepiej po prostu od-, odetchnąć, czasami lepiej odpuścić. Wtedy jakby ta energia tutaj ma możliwość płynięcia i następnym razem, kiedy wracasz do tego, jest łatwiej, jest o wiele łatwiej, jest łatwiej pewne rzeczy zmienić, przebudować, osiągnąć i, i pogrupować i tak dalej, i tak dalej.
Także tutaj z pewnością Twoim problemem może być właśnie chęć wymuszenia czegoś, nadmierna kontrola, tak? I w tym miesiącu tutaj myślę, że warto się nad tym pochylić i jakby zaobserwować siebie, czy tego nie robię, czy nie jestem tą osobą, która wymusza, czy nie jestem tą osobą, która próbuje tutaj coś osiągnąć, a może spróbuję tak, a może spróbuję tak. Pewne rzeczy, tutaj najlepsze rzeczy w naszym życiu dzieją się, kiedy my jakby jesteśmy i na nie gotowi i te warunki zewnętrzne też nam na to pozwalają, tak? I, i, ale przede wszystkim nasza wewnętrzna gotowość, a, a to, a kontrola jednak zdradza lęk, kontrola jednak zdradza strach, że nie dam rady, że tego nie udźwignę, że sobie nie poradzę, że yy, muszę to szybko zrobić, że mam tą presję czasu i poczucie, że muszę być perfekcyjny w tym, co robię i muszę to, czy perfekcyjna i muszę to doprowadzić do e, jakby idealnej e, homeostazy i, i załatwić szybko na przykład, czy coś w tym stylu. Pewny, z pewnymi rzeczami, takimi jak zdrowie, jak ciało fizyczne na przykład, tutaj się tego nie da zrobić. Nie, nie można tutaj jakby wcisnąć klawisza i to zadziała jak w zegarku. Można jedynie tutaj dać sobie czas, tak? I odpocząć, odpuścić pewne rzeczy. To jest jedyna droga czasami. Nie da się jakby tutaj pewnych rzeczy wymusić. Tak? O tym mówi też ten wodospad. On płynie naturalnie. To jest naturalna siła, żywioł naturalny. Tak? On tutaj nie przeprasza za to, że płynie, ale jest dla niego miejsce. Tak? Tutaj po prostu to się wydarza wszystko w naturalnym rytmie i jest bardzo takim zdarzeniem też, bardzo takim, no woda, żywioł taki odświeżający. Mamy to poczucie właśnie, że to jest to, czego potrzebujemy, tak? E, więc jak najbardziej, ale no właśnie, tutaj bez tej presji, bez nacisków, bez, bez prób wymuszenia czegoś, tak? Więc to jest dla Ciebie. To są wskazówki dla Skorpiona na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia. Witajcie, drogie raki. Co tutaj się dzieje dla raka w tym miesiącu maju? Co tutaj osoby, które mają albo ten ascendent, albo ten znak słoneczny, tak? Bo tutaj ktoś pytał w komentarzach, Jakie znaki macie, to będzie Was tutaj dotyczyć, tak? To może być ascendent, to może być Wasz znak w księżycu, tak? To może być jakieś inne umiejscowienie szczególne w waszym, waszym horoskopie urodzeniowym, tak? Więc zobaczmy, co tu jest dla tych ludzi, którzy mają tą raczą energię, powiedzmy, tak? Co tutaj się rozgrywa dla raka. Tak, więc ja mam takie poczucie tutaj właśnie kogoś wokół ciebie właśnie. Ty jesteś taką energią, drogi raku, które no jest to energia, powiedzmy, właśnie takiego, jak tutaj jest przedstawiona, tak? E, dom, moje miejsce na ziemi, rodzina, mój, moje cztery kąty. Więc ja mam poczucie tutaj, być może ktoś jest gdzieś o to zazdrosny lub mm, nie wiem, w jakiś sposób ciebie tutaj nie docenia przez to, kim jesteś, jakie masz tutaj bardziej zapatrywania. Ty jesteś taką osobą po prostu, tak? To nie jest tak, że jesteś osobą, która nie wszyscy na świecie muszą być po prostu kimś, tak? Teraz mamy takie czasy po prostu bardzo narcystyczne, gdzie każdy uważa, że musi być kimś, że każdy uważa, że musi osiągnąć coś, że każdy uważa, że yy, czy, ma, czy jest uczony tego, tak? Przez te media społecznościowe bardzo toksyczne na przykład, że ty musisz być wyjątkowy, najlepszy w czymś, coś osiągnąć, czy najlepsza, tak? Ja mam poczucie takie, że ty bardziej jakby tutaj mm, albo sam siebie może gdzieś tam karzesz za to, albo sama siebie gdzieś tam masz takie poczucie, że no, mało osiągasz w tym życiu, yy, albo ktoś może to tobie mówić, tak? Że to jest za mało, musisz mieć jakieś inne ambicje na przykład. Że to, że ty na przykład cieszysz się tym swoim życiem, cieszysz się każdym dniem, powiedzmy, swoim własnym domem, że jest to dla ciebie na przykład źródło radości, że robisz sobie coś tam, pracujesz na przykład w domu, czy w rodzinie, czy z, z bliską jakąś osobą gdzieś tam. To jest jakby ta twoja energia, to jest właśnie taka właśnie tworzenie takiej enklawy, rodziny, tak? Ty się najlepiej czujesz wśród ludzi, którzy są empatyczni, którzy są twoimi właśnie tutaj przyjaciółmi, z rodziną, która jest wspierająca dla ciebie. I to jest bardzo duży sukces, tak? Oczywiście życiowy, bo to jest podstawa spełnienia życiowego wielu ludzi. Natomiast mam poczucie, że ktoś może mówić, że na przykład ty siedzisz z dziećmi w domu, to nie jest życie, tak? To jest jakaś tam, to, to jest coś okropnego, tak? Ty nie żyjesz wcale, nie, nie wiem, nie doświadczasz czegoś, czego ktoś tam doświadcza. Więc mam poczucie, że tutaj to może być ktoś z twojej właśnie bliskiej rodziny, to może być ktoś, kto gdzieś tam osiąga jakiś sukces, tak? Ta królowa kluczy tutaj. Pamiętajcie o tym, że nie każdy musi y, taki być. Nie każdy, nawet jeśli twoja siostra, czy twój brat, czy twoje rodzeństwo, czy ktoś z twojej rodziny jest taki, że robi tą karierę w cudzysłowie, osiąga te sukcesy i tak dalej, i tak dalej. I sugeruje tobie, że ty jesteś leniwy, na przykład, czy leniwa, nie potrafisz tego i tego, powinieneś zrobić to i to inaczej. No to tutaj myślę, że przede wszystkim trzeba takiej osobie tutaj, no, może ją skonfrontować, tak, powiedzieć, że każdy ma inny sposób na życie, że sobie tego nie życzysz na przykład. Postawić też granice tej osobie, tak, czy tym osobom, że nie jest to dobre, yy, że porównywanie się też tutaj być może gdzieś tam będziesz w tym miesiącu z tym musiał, czy musiała się zmierzyć, tak, z porównywaniem się. Ale ja bym powiedziała w ten sposób, po prostu zamiast się porównywać, to przestań szukać powodów do tego, żeby się porównywać. Może trzeba odobserwować na przykład te obserwacje gdzieś tam yy, na jakichś portalach. Może trzeba mniej jakby oglądać kogoś tam w internetach, mieć to poczucie właśnie takiego doła, że nie dać sobie wmówić i przekazać, że coś jest z tobą na przykład nie tak, bo jesteś wrażliwy, bo nie jesteś osobą, która czasami, w zależności od innych aspektów w twoim horoskopie, tak, i różnych innych rzeczy, ale najczęściej raki to nie są takie osoby, które jakby tutaj yy, są osobami, które, nie wiem, jakoś zdobywają, mają taką żądzę zdobycia jakichś tam szczytów i tak dalej, i mieć tą karierę.
i tak dalej, tak? Bardziej tutaj jest oparcie się na środowisku, jakimś gronie kochanych osób, na tym właśnie takim miłosnym, powiedzmy, kręgu. I to jest tutaj istotne. I tak jak mówiłam przed chwilą, to jest istota życia. Także tutaj, drogie raki, w tym miesiącu ja bym po prostu popracowała nad poczuciem własnej wartości, żeby to zobaczyć, tak? Ponieważ bez zdrowych relacji nie ma tak naprawdę życia. Nawet ktoś, kto y, ma pieniądze, ma sukces, ma wszystko, ma followersów i tak dalej, i tak dalej. Taka osoba bardzo często jest nieszczęśliwa, głęboko nieszczęśliwa. Zwróćcie uwagę na to, co się dzieje właśnie z takimi osobami często, że sięgają na przykład po używki, że to, co pokazują, to jest tylko to, co jest dobre w ich życiu, a na przykład cierpią na ogromny deficyt, bo nie mają w swoim życiu tych osób kochanych na przykład, bo ich relacje są oparte na sztuczności, ich relacje są oparte na, na, na przykład po prostu na tym, żeby, no powiedzmy sobie szczerze, zarobić, że to są raczej układy niż prawdziwe emocje i, i, i prawda. Więc tutaj to, co ktoś pokazuje i stawia siebie za wzór, najczęściej nie jest nawet prawdą. Więc ja bym powiedziała tutaj, zwróć uwagę na to, co masz i doceń to. Jeśli masz w swoim życiu kochającego partnera, dzieci i albo dzieci właśnie, kogoś, kto ciebie kocha, tą miłością bezwarunkową, a ty kochasz i jego lub je, lub ich, że jeżeli masz tutaj rodzinę, jeśli masz tutaj właśnie te swoje cztery kąty, swój dom, w którym możesz być tutaj, yy, możesz tą, tą miłość, powiedzmy, tutaj kultywować, to jesteś człowiekiem o wiele bogatszym niż ktokolwiek inny, kto tutaj próbuje tobie na przykład coś wmówić, tak? Więc yy, tutaj trzymam za was, drogie raki, mocno kciuki, żebyście pracowali i pracowali nad tym poczuciem własnej wartości i zasilali to, co ważne. I cieszyli się tym właśnie relacjami, bo relacje są w życiu najważniejsze, poprawne relacje. One gwarantują zdrowie i psychiczne, fizyczne, emocjonalne i tak dalej, i tak dalej. Także z tym się mierzycie w tym miesiącu maju. Trzymam bardzo mocno za Was kciuki. Dziękuję Wam i do usłyszenia. Witam, drogie ryby, jako ostatni znak zodiaku. I to już będzie koniec naszej podróży dziś, w tym miesiącu przez znaki zodiaku.
Co tutaj się dzieje dla ryb, dla osób spod znaku ryb? Co warto tutaj wiedzieć o rybach? Co powinniście wiedzieć w tym miesiącu? Z czym tutaj się borykacie, mierzycie i co tutaj jest ważne dla Was? Ok, więc mamy refleksję. No więc mamy miesiąc bardzo refleksyjny, miesiąc głębi. Tutaj mamy ten księżyc, czyli prawdopodobnie też tutaj rzeczy, które są w dużej mierze nieświadome. Wy tutaj to eksplorujecie w tym miesiącu, tak? Także jest to czas, powiedziałabym, rozpoznania dla Was Waszych emocjonalnych potrzeb i tego, co się aktualnie dzieje w Waszym życiu. Więc będziecie może potrzebowali właśnie czasu przerwy, czasu takiego właśnie na przemyślenie, skoncentrowanie się na sobie, odejście od pewnych rzeczy, sytuacji, bardziej takiego może nawet wyjazdu gdzieś tam, pożeglowania sobie w ciszy, w samotności, po to, żeby spróbować rozpoznać pewne rzeczy lub ułożyć się z jakimiś rzeczami, spróbować się z jakimiś rzeczami tutaj yy, pomóc sobie osiągnąć jakiś konsensus na przykład dotyczący wydarzeń, ostatnich wydarzeń z Twojego życia. Wydaje mi się, że tutaj na pewno jest potrzeba uspokojenia się, ponieważ mogły tutaj być jakieś nawet dosyć burzliwe wydarzenia w Twoim życiu, które tutaj teraz potrzebujesz czas, aby się z nimi poukładać, aby te rzeczy sobie tutaj zrównoważyć. Co jeszcze możemy tutaj powiedzieć o znaku ryb w maju? Znowuż mamy tutaj ten księżyc, znowuż mamy tą energię powstawania czegoś. Może tutaj potrzebujesz przemyśleć jakiś nowy plan, może tutaj potrzebujesz... Yy, mam poczucie, że jeszcze tego nie wprowadzasz do życia. Raczej tutaj po prostu na razie myślisz o tym, co wprowadzić do swojego życia, tak? Co zmienić, co tutaj się zmienia.
I mamy też tą wodę, która się pojawia. Mamy królową zwojów. Mam poczucie właśnie takiej, ten księżyc, ryby, woda, to jest takie poczucie właśnie, jakby ktoś tutaj chciał przelać coś na przykład na papier, opowiedzieć coś. Może myślisz o napisaniu jakiejś książki, może myślisz o tworzeniu poezji, może myślisz o jakichś formach wyrazu artystycznych, żeby wyrazić swoje emocje, to, co czujesz, swoją energię wewnątrz. To jest takie bardziej, moim zdaniem, mam takie poczucie bardziej tutaj takiej mistyki nawet, tak? Czyli tutaj dużo się dzieje również mistycznie, psychicznie, jakieś zdolności, może takie nawet paranormalne gdzieś tam u Ciebie się aktywują, ale mam też poczucie takiego wysokiego artyzmu tutaj, właśnie jakby przekazywania informacji, wiedzy. Może ktoś z Was tutaj właśnie z tych ryb jest tą osobą, która, nie wiem, zacznie czytać karty na przykład, albo myślicie o tym, albo właśnie tworzenie jakiejś sztuki związanej właśnie z przekazywaniem jakiejś głębokiej, głębszej na pewno refleksji. No właśnie, więc tutaj mamy też tą podróż na spodzie, więc no widzicie, tutaj jest, są te statki, tutaj są te, powiedzmy, no wypływasz z tej y, przystani na głębokie, szerokie wody, no, żeby tutaj pływać po ciemku, to też trzeba <laughs> mieć umiejętności, prawda? To nie jest tak, że, y, że się tego uczysz z dnia na dzień. Tutaj być może po prostu w końcu ujawniasz coś, coś wypływa jakby z twojego wnętrza, pokazuje się to, kim naprawdę jesteś, o czym naprawdę myślisz, w co naprawdę wierzysz. Nie y, przestajesz tutaj właśnie jakby y, kryć się w swoim wnętrzu zupełnie, bo to może być właśnie tutaj też trochę większe autorefleks, y, autoekspresja, przepraszam. Do tej pory może nikt nie wiedział o tym, jak to twoje wnętrze jest bogate, jakie ty masz głębokie przemyślenia. A tutaj to może się właśnie zmienić. To może tutaj pokazać się na zewnątrz. Możesz łączyć tą rolę jakby osoby, która reprezentuje, która mówi, czyli ten link tutaj pomiędzy tym, co ukryte, co podświadome, a tym, co na zewnątrz, czyli mówię to, co ukryte, pokazuję to na zewnątrz, jakąś twoją prawdę głoszę, tak? Więc myślę, że to jest ten miesiąc, w którym gdzieś Myślisz o tym na pewno, ale na pewno jest to zalążek, jest to początek czegoś głębszego, czegoś nowszego, czegoś większego. I tutaj będziesz w tym kierunku szedł czy szła. To będzie coś artystycznego, to będzie coś yy, właśnie, nie wiem, związanego na przykład z muzyką też, yy, właśnie z tworzeniem może tekstów jakichś, może jakiś właśnie yy, czegoś takiego, ale moim zdaniem to jest takie, też tutaj nie czuję tego, żeby to było do końca takie właśnie wprost, takie proste, praktyczne. To będzie raczej takie, no, uduchowione. Tak jak ty jesteś znakiem, który jest uduchowiony, tak samo tutaj właśnie to, co robisz, to, co wypowiadasz, to w ten sposób działasz, tak? Więc ja bym tutaj powiedziała w ten sposób. Oczywiście, jak najbardziej tutaj ta karta e, podróż zachęca do tego, tak? Mówi, ktoś może mieć poczucie takie, kto to będzie w ogóle, czy znajdę na to odbiorcę nawet. I myślę, że to jest mniej ważne, odbiorcy zawsze się znajdą, tak? Ale bardziej ważne i bardziej istotne jest to, jak ty, dla ciebie to jest ważne, tak? Jak ty to tutaj otwierasz, jak ty tutaj jakby pokazujesz coś, jak ty to jakby tutaj przekazujesz, bo to jest ważne, ta refleksja i wypowiedzenie tego, pokazanie tego na zewnątrz, to też jest bardzo ważna sytuacja. Także życzę Wam bardzo mocno w tym miesiącu wszelkiego powodzenia. Dziękuję Wam i do usłyszenia.